Siema! Zapewne pamiętacie, że jeszcze całkiem niedawno mieliśmy w Polsce taki boom szachowy. Wszyscy grali sobie w szachy, czy to streamerzy, czy to zwykłe Maciusie dwanaście. No i pośród streamerów mieliśmy wielkie pojedynki, nie wiem, Gucia z Delordem, czy widzieliśmy Random Bruce'a, który walczy o wbicie tysiąc elo. Mieliśmy pojedynek Ksaja z Mikrocypkiem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zazwyczaj to nie trwało zbyt długo. Natomiast pośród polskich streamerów jest jedna osoba, która szachy wzięła trochę na poważnie, jeździ sobie od czasu do czasu na turnieje, ma już swój pierwszy ranking, a tą osobą jest Adrian Bieranowski, szerzej znany jako Slayprox. I w dzisiejszym filmie chciałem pokazać wam dwie partie z turnieju Dawida Czerwa, w których Adrian zagrał świetnie, a na końcu powiem wam takie podsumowanie turnieju, to znaczy jak Slayproxowi całkowicie poszło. Natomiast same partie są bardzo fajne, także zachęcam do oglądania, a my już sobie lecimy. Pierwsza partia, którą chciałem wam pokazać, to partia, która bardzo dobrze obrazuje, jak dobrze potrafi atakować grający białymi, czyli Slayprox. No zauważcie, co się stało. Gra on kolorem białym, no i nastąpiło tutaj E cztery. Przypominam, że jest to tempo klasyczne, także można było sobie posiedzieć i podumać na spokojnie. Nastąpiło C pięć, obrona sycylijska, skoczek F trzy, jako że był to turniej Dawida Czerwa, no to pewnie Konrad był jakimś jego fanem, bo zdecydował się zagrać przyspieszonego smoka, na co nastąpiło D cztery, łobudubu, łobudubu, skoczek C sześć, goniec E trzy, goniec G siedem, skoczek C trzy, D sześć, hetman D dwa, skoczek F sześć, no i F trzy. No i zauważcie, F trzy to jest taki ruch, który jest, wiecie, wybierany przez takich zawodników jak ja, że po prostu chcemy atakować. Białe nie chcą grać na spokojnie. Białe tutaj nie grają tak, tak, tak i gramy sobie dalej, tylko grają przez F trzy i taki jest plan. Atakować przeciwnika. Także po biciu, biciu nastąpiła roszada, roszada, goniec E sześć. No i tutaj białe zdecydowały się zagrać ruch H cztery. Nie jest to do końca dokładne, to znaczy ja pamiętam jakieś piętnaście lat temu nauczyłem się wariantu, że jednak trochę dokładniej jest zagrać tutaj król B jeden i dopiero potem atakować. Natomiast okej, H cztery, no i tutaj przeciwnik nie zagrał optymalnie, ponieważ zdecydował się też atakować po drugim skrzydle. Tylko kłopot jest taki, że ten atak po prostu jest dużo szybszy. Dzięki temu, że mamy pionka na F trzy, zawsze będziemy mogli grać przez G cztery, zaraz dojdziemy do ruchu H pięć, czasami nawet poświęcimy jakość i po prostu wygramy partię. Także białe od razu atakują. Przeciwnik zdecydował się zbić na H pięć, no i wierzcie lub nie, ale ta pozycja, pomimo tego, że białe mają pionka mniej, jest już dla nich wygrana, ponieważ atak jest dużo ważniejszy niż to, że przeciwnik ma jednego pionka więcej. Także tutaj możecie zapauzować filmik, jak jesteście na poziomie trochę niższym i zastanowić się, co tutaj wygrywa, ponieważ trzeba zagrać kilka idealnych ruchów i pozycja jest po prostu wygrana forsownie.
Pierwszym ruchem jest bicie na G siedem. No i oczywiście jak król zbije, no to gramy i tak G cztery, także nastąpiło tutaj skoczek G siedem, hetman H sześć grozi mat w jednym ruchu, także trzeba się przed tym bronić. Czarne obroniły się ruchem skoczek H pięć, ale tutaj nastąpiło G cztery, skoczek F sześć, no i taka kontynuacja naturalna do tego wszystkiego, co zrobiliśmy, to tutaj jest zagranie ruchu E pięć. Zauważcie, że po G pięć przeciwnik wróci, no i oczywiście możemy próbować jakoś to poświęcić i próbować grać, ale nie jest to bardzo oczywiste. Natomiast dzięki temu, że zrobiliśmy długą roszadę, że ta wieża jest na jednej linii z hetmanem, to my możemy zagrać ruch E pięć, no i jest atak na skoczka, atak na pionka, pionek nie może tego zbić, ponieważ stracimy hetmana, no i jest tu po prostu koniec partii. No i przeciwnik Adriana zdecydował się jeszcze zbić, natomiast reszta tej partii to jest po prostu wykończenie, wyprowadzenie wszystkich swoich figur, wymiana, no i po ruchu G pięć nastąpiło bicie, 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 no i nie będę was zanudzać. Tutaj białe po prostu zdobyły wszystko, co mogły i zamatowały przeciwnika. I ktoś z was może sobie pomyśleć, a okej, dobra, debiucik siadł, gdzieś tam Slayprox zobaczył, w jaki sposób gra się przeciwko smokowi, no i po prostu siadła mu giereczka. Dlatego teraz przechodzimy do drugiej partii, która jest jeszcze bardziej niesamowita. Ponieważ Adrian Bieranowski mierzył się ze swoim przeciwnikiem, z Erykiem, i grał kolorem czarnym. No i tutaj trzeba było mieć naprawdę twardą banię i zaciśnięte pięści, ponieważ w pewnym momencie Slayprox musiał wykonywać ruchy jak arcymistrz. Musiał po prostu siąść i znaleźć najlepsze ruchy, bo inaczej by przegrał. Nastąpiło E cztery, C pięć. Białe zagrały skoczek C trzy, no i tutaj czarne zagrały E sześć i G sześć. I powiem wam tak, to nie jest debiut. To jest jakiś zmodyfikowany smok, który, nie wiem, no jest po prostu nie najlepszą kontynuacją, ponieważ teraz białe mogą po prostu wyprowadzać figury, no i zazwyczaj, gdy chcemy wyprowadzić gońca, to albo w jedną, albo w drugą stronę, nie? Dlatego, wiecie, smok wygląda w ten sposób, że w tej sytuacji mamy takie ustawienie i to już jest ok, bo możemy gońca sobie wyprowadzić. Takie ustawienie nie jest ok, no i przeciwnik dość szybko był w stanie to wykorzystać, ponieważ po skoczek E siedem, D trzy, roszada, roszada, skoczek C sześć, e, no białe zagrały tutaj A cztery, nastąpiło A sześć, no i białe zagrały hetman E jeden. I to jest całkiem spoko, to znaczy białe widać, że miały przygotowane coś przeciwko właśnie obrony sycylijskiej. To jest taki, nazwijmy to, Grand Prix attack, gdzie ustawiamy pionki w ten sposób, potem atakujemy hetmanem przez H cztery, no i po prostu atakujemy wszystkimi naszymi figurami, no i czarne muszą tutaj dokładnie zareagować. Slayprox zdecydował, że w sumie to zagra sobie skoczkiem na D cztery, bo jest to silne pole. Przeciwnik odbił, nastąpiło bicie gońcem, no i tutaj białe zagrały ruch goniec E trzy i już się pomyliły. Ale nie będę was okłamywać, nie jest to jakaś taka prosta kombinacja, którą należy tutaj zrobić, ponieważ grający czarnymi musiałby znaleźć, że w tym momencie może zagrać D pięć. I jeśli nastąpi bicie, my odbijamy, goniec sobie odejdzie, w tym momencie bijemy, bijemy i tutaj i zdobywamy widełki. Co ciekawe, Co ciekawe, ta, ta sama sytuacja y, musi rozpocząć się od ruchu D pięć, bo jak zaczniemy od bicia, to po hetman E pięć. D pięć komputer mówi, że po F pięć wcale tak prosto nie jest, bo jak zbijemy F sześć i ten hetman tutaj zaraz będzie wchodził i będą bardzo duże kłopoty. A jak nastąpi hetman D cztery, to możemy to zbić i zbić pionka. Także tutaj nie było to takie proste, natomiast nic z tego nie nastąpiło, ponieważ sympatyczny Adrian czy też Adam zdecydował się zagrać tutaj ruch skoczek C sześć, no i nie jest to najlepsze. Natomiast białe zagrały F pięć, nastąpiło skoczek B cztery z atakiem na widełki i widać było, że grający białymi ma tutaj tylko jeden cel. On nie będzie tutaj za bardzo liczył wariantów, on się nie będzie męczył. Biały po prostu chce zamatować przeciwnika. Biały chce zrobić tak, tak, tak i dać mata. I to był cały plan białego. I wierzcie lub nie, wcale nie jest to proste, żeby się przed tym obronić. Ponieważ tutaj nastąpiło bicie, bicie. Zauważcie, że wisi jednocześnie to i to. Białe zdecydowały się zagrać ruch F sześć i po biciu zagrały ruch hetman E trzy. I okazuje się, że nagle czarne muszą grać bardzo dokładnie, bo w jaki sposób obronić się przed matem? Wydaje się, że no wręcz jest to bardzo mocno utrudnione. Adrian Bieranowski w tym momencie zagrał ruch, który spokojnie można nazwać ruchem, nie wiem, arcymistrzowskim. Bo on widział, że grozi mu mat, ale policzył, że w tym momencie może zbić pionka. I ktoś z was sobie pomyśli, no dobra, Tomeczku, ale czy to nie jest przypadkiem mat? Odpowiedź brzmi, tak, to jest mat. Ale czarne mogą poświęcić swojego hetmana, obronić się przed matem i potem dorobić tego dorobionego, dorobionym hetmanem po prostu sobie wrócić. I ja wiem, jak to się zobaczy, no to to jest easy, to nie jest nic trudnego. Ale pomyślcie sobie, że gracie na turnieju, jest to wasz drugi czy trzeci turniej w ogóle w życiu. Macie taką sytuację, widzicie, że przeciwnik grozi wam matem, a wy sobie bijecie pionka. No, trzeba być bardzo odważną osobą. Białe pomyślały chwilę i zdecydowały, że w sumie to to nie działa, zagrały wieża B jeden. No i teraz czarne mają tylko jeden ruch, który nie przegrywa im partii. I tym ruchem jest król H osiem. Wszystkie inne ruchy przegrywają, po prostu. Jeden, jedyny ruch, król H osiem, bo to jest obrona przed ruchem hetman H sześć. Więc białe i tak tak zagrały, ale teraz można zagrać tutaj. Ale zobaczcie, białe lecą wieża F trzy i jeżeli czarne będą nieostrożne, jeżeli czarne zagrają coś losowego, to białe mogą poświęcić hetmana i dać mata. Więc trzeba się przed tym obronić. W jaki sposób? Jedyny ruch, który broni, to jest hetman F osiem. Zauważcie, wszystkie figury są przytulone do tego króla i teraz jeśli nastąpi bicie, bicie, to to nie jest mat, ponieważ najpierw zdobywamy hetmana, a potem oddajemy hetmana i jesteśmy wieżę do przodu. Także to wszystko trzeba było zobaczyć. Białe zobaczyły to również, także wycofały swojego hetmana.
Czarne zagrały ruch B sześć i wydaje się, że wiecie, tutaj B sześć wyprowadzimy gońca. W głowie Slayproxa było coś dużo ważniejszego. On chciał zagrać hetman C pięć i wymienić hetmany, bo on wiedział, że jak wymieni hetmany, to tę partię wygra. Ma on figurę więcej. Białe też to wiedziały, dlatego na to nie pozwoliły. No i tutaj czarne nadal chciały wymieniać hetmany. I zagrały może nie najbardziej, nie najlepszy ruch w pozycji, ale ruch, który jest, wydaje mi się, że najprostszy, a mianowicie nastąpiło H pięć. Białe atakują, czarne mają tylko jeden ruch, żeby nie przegrać tej partii, bo znowu, po czymś takim białe nawet dla beki znowu mogą poświęcić hetmana i zamatować wieżą. Dlatego, żeby tego nie było, nastąpiło król H siedem i teraz po biciu, biciu, biciu mamy hetman H sześć. I po tym szachu okazuje się, że po król H osiem nie ma więcej szachów. To wszystko trzeba było policzyć, no i była żelazna obrona, twarda bania, zaciśnięte pięści. Białe zagrały G cztery i po raz kolejny trzeba znaleźć jeden, jedyny, najlepszy ruch, którym jest hetman H sześć. I teraz już nic kolorowi czarnemu raczej się tutaj nie stanie, także hetman sobie odszedł, a w tym momencie czarne jeszcze zagrały skoczek C sześć, hetman sobie poszedł i teraz nastąpiło kolejne już w sumie poświęcenie hetmana. Wcześniej pokazywałem wam, że na F sześć będziemy mogli poświęcić, w tym momencie Slayprox decyduje się zagrać hetman C jeden, no i oczywiście jak nastąpi bicie, dorabiamy hetmana, jak trzeba będzie, to po prostu nim wrócimy. Dlatego przeciwnik zagrał goniec F jeden, nastąpiło bicie, hetman wrócił na G trzy, ale teraz Slayprox poświęcił jeszcze raz hetmana, ponieważ po biciu mógł dorobić kolejnego. No i koniec końców powybijał te wszystkie figury, e, wszystkie pionki, zdobył pionka na F sześć i po ruchu wieża H osiem, który w sumie nie wiem na ile był potrzebny, tutaj król G siedem przeciwnikowi e, albo skończył się czas, albo po prostu przeciwnik się poddał, ponieważ ma zdecydowanie mało materiału. No i tak to właśnie wygląda. Slayprox wygrał te dwie partie, pomimo tego, że były one zupełnie różnie. W pierwszej partii po prostu poleciał na przeciwnika i wygrał, w drugiej partii musiał się bronić i potrafił się wybronić. No i na pewno zastanawia was, jak sympatycznemu Adrianowi poszło na turnieju. Po pięciu rundach miał on pięć punktów. pięć punktów z pięciu, wygrał wszystkie partie, natomiast na ostatnie dwie rundy ewidentnie czegoś mu zabrakło. Nie wiem, czy nie wyspał się w nocy, czy co się stało, ale na dwóch ostatnich rundach zabrakło mu po prostu energii. No i dwie ostatnie rundy niestety przegrał, no i zakończył bodajże koło dziesiątego miejsca w grupie B. Co i tak jest świetnym wynikiem i wow, no szacun pokazuje to, że jak się chce, to można grać w szachy na, nawet na takim, wiecie, fajnym turniejowym poziomie. Także gratulacje, Adamie. No i cóż, mam nadzieję, że sam filmik wam się podobał i w jakiś tam sposób zmotywował was do tego, że każdy z nas może grać w szachy. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia następnym razem. Elo!